Była pierwszą żoną Kondrata. Ich ślub pokazywano w telewizji. Marek Kondrat od lat budzi zainteresowanie mediów. Nie tylko jego kariera aktorska jest głównym tematem wielu publikacji. Prywatne życie gwiazdora szczególnie budzi ciekawość. On sam niechętnie wypowiada się na ten temat. Przed laty było jednak inaczej. Marek Kondrat dziesięć lat temu dziewiętnastego września dwa tysiące piętnastego roku poślubił Antoninę Turnau. Związek od początku budził kontrowersje z uwagi na różnicę wieku małżonków. Para jednak nic sobie z tego nie robi i udowadnia, że dzielące ich trzydzieści osiem lat to tylko liczba. Ilona Gagajek była pierwszą żoną Marka Kondrata. Ich ślub pokazywano w telewizji. Nim jednak Antonina Turnau pojawiła się w życiu aktora, był on związany z Iloną Gagajek. Poślubił ją, kiedy miał dwadzieścia dwa lata. Początki małżeństwa Ilony i Marka Kondratów były dość filmowe. Dlaczego? Para pobrała się na oczach tysięcy widzów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Nie wiadomo w sumie, jak doszło do tego, że świeżo upieczony aktor dał się namówić na to, by wraz z ukochaną wziąć udział w filmie. Marek i Ilona zostali głównymi bohaterami dokumentu Bardzo młodzi oboje, w którym pokazano pierwsze kroki pary rozpoczynającej samodzielne życie. Pamiętną sceną z produkcji jest ceremonia ślubna Kondratów. Marek Kondrat trzydzieści siedem lat był mężem Ilony. Potem pojawiła się Antonina. Potem już życie pary toczyło się bez blasku fleszy. Doczekali się narodzin dwójki synów, Mikołaja i Wojciecha. Ilona czasem towarzyszyła mężowi na czerwonym dywanie. Wszystko zmieniło się jednak, gdy Marek Kondrat postanowił przejść na aktorską emeryturę. Oddał się wówczas swojej nowej pasji i założył nowy biznes. Żona nie pochwalała tego. W dwa tysiące dziewiątym roku małżeństwo Kondratów zakończyło się z inicjatywy Ilony. Media rozpisywały się, że para rozstała się, ale pozostają w przyjaznych relacjach. Potem pojawiły się informacje, że byli małżonkowie zachowują chłodny dystans. Ostatecznie Marek Kondrat w dwa tysiące piętnastym roku znowu stanął na ślubnym kobiercu. Po trzech latach aktor i Antonina Turnau doczekali się córki Heleny.